Witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, zbliża się koniec tego pięknego dnia. Jak widzicie, lewarki już stoją obok, więc to jest wizja, że powoli graty wywozimy. Tu widać jeszcze rozpieprz jest, ale, ale, voila! Słuchajcie, jest pięknie bela dorobiona, tak, dosztukowana, elegancko owoskowana. I teraz wizja jest taka, że ja takie drewno na płasko, jak ono leżało tu jeszcze na płasko, to wtedy opalam, oszczotkowuję, wtedy kładę kawałki wosku wszędzie, roztapiam ten wosk i rozprowadzam pędzlem na szybko. Tu trochę wyszedł taki bubel drewniany. Nie? No ale jak będę miał taki wosk na gorąco, to tutaj nawciskam tego wosku. Paluchami już. Nie? No, to tak zrobię. Więc widać, jest porobione. Tak, teraz tutaj jeszcze <clears throat> odkręciłem <clears throat> mój wczorajszy yy, zastrzał. Odkręciłem go. On jest dorobiony z yy, belki orzechowej. Nie? Tam był taki prześwit był, więc yy, po prostu go poprawiłem. Nie? O. I wsio. Tak. Więc y, dom naprawdę pięknie w tej chwili. Y, tutaj niestety te krzywizny tego domu są jakie są. Tak, więc y, już starałem się uzyskać y, i zabazować y, to wszystko, na czym jest, bo y, gdybym miał ten dom z powrotem jakby naprostowywać do wszystkich kątów i w ogóle, to byśmy musieli go napinać jakby całego. Nie, że w te wszystkie narożniki, te kanty tam, to byśmy musieli to napinać w tej chwili na podstawie tej konstrukcji, która jest już odnowiona. Uważam, że to by było szaleństwo, więc dorabiamy w stosunku do tego, co jest. Tutaj w tej chwili zostawiłem belkę wychodzącą.
Tu było wyjście, oni nigdy nie chcą mieć tutaj wyjścia. E, kwestia wygląda w ten sposób, że tabelka, która tutaj przechodziła przez właśnie, właśnie przez ten beton tutaj wyjściowy, to ona już widać, że ona ma kołki bokiem, więc to jest jakaś belka ze ściany, która została włożona tutaj. Nie? Więc to jest w ogóle osobna rzecz. Nie? To jest osobna rzecz. Z tym, że będziemy właśnie dalej kontynuować. Tak, ja tu teraz dokręcam. Więc możecie zobaczyć, no to, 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 to są żmudne prace, tak? Te, te wszystkie wkręcania tych śrub i tak dalej, to są dość żmudne roboty. Yy, jeszcze plan na dzisiaj, że wybijemy te drzwi, wywalimy tą spróchniałą belkę, yy, dopalimy te drzwi, tak? I, i dopiero w niedzielę będziemy tutaj konstruować wszystko do samego końca. Yy, na chwilę obecną mamy zrobiono to wszystko, tak? Mamy zrobioną tą podwalinę nową razem z częścią ściany, tak naprawdę. Wyszło to naprawdę nawet fajnie. Ja uważam, że nie ma tutaj jakichś braków konstrukcyjnych niesamowitych z mojej strony. Dom został podniesiony, uważam, że około półtorej centymetra i został na to z powrotem osadzony. No, nie? I tyle. Poza tym skręcamy właśnie ten zastrzał. Tu właśnie wizja jest na to, że wszelakie belki właśnie ścianowe, tak jak na przykład mamy, nie? Że jest, słuchajcie, że jest, że jest ściana z tej strony budynku, jest z tej strony budynku, nie? I te belki są u góry, że one idą tak i one są na takich capach, nie? Że one trzymają tą górę, żeby się nie rozjechała na boki. To jeszcze tu wszędzie, żeby doumocnić konstrukcję, to tu wszędzie dać, nie? Belki zastrzałowe takie, że tymi śrubami to zepniemy. Tak samo na dole i wszędzie, nie? Jeśli jest taka możliwość, a, a, a te, na przykład ta, ta część budynku nie, nie, nie ma służyć właśnie do mieszkania, no to warto, nie, zrobić. A nawet jeśli ma służyć do mieszkania, to po prostu zanim zrobimy, skujemy tynki w ogóle i tak dalej, bo to różne rzeczy są w tych domach porobione, to właśnie Porobisz te zastrzały wszędzie. W tym momencie te kąty tego, tej konstrukcji drewnianej zawsze będą jakieś, tak? Nigdy nam się to już później nie rozjedzie. O ile te wszystkie wkręty, to wszystko damy właśnie, że to będzie się trzymać. A najlepiej w ogóle nie używać wkrętów, tylko przewiercić dziurę na wylot i użyć tych, teraz tu nie mam, ale użyć prętów gwintowanych i wtedy z jednej strony mieć pręt z, z łebkiem zaspawany, a z drugiej strony nie go skręcać. I, i yy, to jest jeszcze lepsze niż wkręty, tak? Yy, bo być może kiedyś ten wkręt puści. No nie? A, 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 te, a te pręty gwintowane to mamy je spięte na podkładkach z jednej i z drugiej strony i to zawsze będzie jakoś naprawdę bardzo dobrze trzymać, więc yy, taka filozofia yy, tego wszystkiego. Yy, myśmy tu naprawdę zrobili kupę pracy. Yy, ściągnąłem trochę tej ziemi. Yy, teraz będą tutaj robione, jeszcze nie wiem co będzie robione, ale od tego betoniku będzie coś zrobione i będzie taka kratka. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, ja uważam. Tak. Że yy, tu będzie to robione coś. Jeszcze nie wiemy, czy to będą cegły, ale raczej podejrzewam, że będzie betonowe drewno. Nie? Z Leura. Będzie betonowe drewno i będzie taka kratka. To oczywiście ona będzie wkopana niżej, tak? Yy, chodzi o to, że to, co kapie z dachu i w ogóle, to, że będzie uciekać już. Nie? Chodzi o to, żeby tabelka, która już jest w tej chwili ładnie na cegiełkach, nie? Żeby ona miała swój odpływ wody, ale ogólnie i tak jest, słuchajcie, jedwabiście naprawdę, ze względu na to, że tabelka już w tej chwili nie jest tu zakopana jakimś betonem, tak? Nie jest zakopana jakimś betonem, więc <laughs> to, kto coś wcześniej wymyślił, że tutaj naładował tego betonu, to totalny kretyn. Nie? I ta firma, ta firma, która robiła tutaj yy, mojemu kochanemu inwestorowi Hansenie, to jak y, robiła ten dom y, i porobiła te betony tak w koło, to totalni kretyni, nie? Bo mm, jak oni mieli y, ten wewnątrz cały pusty i w ogóle, i w ogóle, to pierwsze co trzeba było właśnie zrobić to. Oni jeszcze mieli bardzo dużo pracy, oni odnowili ten dach, tak? Z tego co wiem, właśnie się dowiedziałem, tu była trzcina. Z tego co właśnie się dowiedziałem, ten dom mógł powstać tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć.
Więc yy, dom już ma swoje lata. Ściana, co jest właśnie tam łazienkowa, jest najgorsza, ale właśnie Hanka twierdzi, że tam trzcina była rozsypana, tak, z dachu, więc yy, po prostu dlatego ta ściana wygląda najgorzej, bo była podmakana. Yy, te wszystkie budynki tego typu, yy, to właśnie najgorsze jest to, że po prostu dach zaczyna przeciekać, nie? Wtedy one zaczynają się psuć, tak jak nasze ule. Tak, jak jeśli, jeśli dach przecieka, robi się dziurawy, to w tym momencie nasze ule też są do dupy, nie? Więc to ta sama wizja. Dorobiłem, słuchajcie, belkę. Zrobiłem wszystko. Jesteśmy zadowoleni jak cholera. I teraz będziemy działać dalej, tylko że na tej części mieszkaniowej będzie o tyle trudniej, że jak będę ja podnosił ten dom, nie? No to od wewnątrz to wszystko jest na stelażach z regipsami, więc e, problemy będą bardziej tego typu, że e, no, nie? Że, że, że po prostu będą może się tworzyć jakieś pęknięcia, a raczej na pewno. Już w tej chwili uświadomiłem inwestora Hankę, że, że coś takiego może się dziać, dlatego trzeba zakupić kilka y, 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 tubek akrylu, nie? I będziemy jechać. Ale, ale ogólnie, no to tak czy siak, nie? Żeby tą belkę włożyć pod spód, to my dajemy nadwymiar tego, cośmy wycięli i w tym momencie, nie? Yy, podnosimy to, żeby to osiadło. Więc yy, nawet jeśli w środku będą się działy jej jakieś historie, yy, no to trudno, tak? Po prostu yy, ona sama już stwierdziła, to trudno, tak? Yy, tam wszystko już jest porobione, wszystko jest elegancko, więc yy, jak wyjdą jakieś niuanse, to po prostu, nie? Tam zrobimy drobną, drobną poprawkę i tak dalej i będzie ok, tak? Yy, na samym końcu, więc yy, ona sama siebie jakoś nie widzi w tym problemu. Yy, bardzo jej zależy na to, yy, inwestorowi naszemu, <laughs> że, że, że po prostu te ściany już nie będą dalej osiadać, tak? Bo to z latami dzieje się coś takiego, że te ściany normalnie wyginają się, te, te, te bale w środku, które są, to one się wyginają w banany i normalnie, nie? Tu coraz niżej, coraz niżej na tych kantach, nie? A ci kretyni z tej firmy jedwabistej, zanim po prostu zmienić podwaliny, porobić nowe podmurówki i tak dalej, i tak dalej, to poszli na łatwiznę, tak? Oblali wszystko wokół betonem i niby okej, Nie? A wcale nieprawda, nie jest ok, dom dalej siada, że okien, okna coraz trudniej się otwiera i tak dalej, i tak dalej. E, wie, <laughs> więc to po prostu tylko i wyłącznie będzie dalej siadać. E, więc e, tak jak mi się uda to wszystko porobić, to tak się uda. E, w tej chwili już wiem, że w okresie października prawdopodobnie będziemy robić kolejną część. Mm, a jeśli zaczniemy robić tą kolejną część, to bardzo szybko będziemy robić kolejną część. Więc tak to będzie wyglądać, że lecimy w, w koło, nie? Mm, bo, bo kwestia jest taka, że jak zacznę robić kolejną część, to będę musiał jakby robić z nowym rzutem kolejną część bardzo szybko, żeby tam nie była dziura ani nic, nie? Żeby po prostu ta cała ciągłość domu była w jednym szyku, więc y, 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 naprawdę będziemy się bawić w ten dom. Y, słuchajcie, naprawdę będą y, jakieś komplikacje z tym, nie? Y, tu nie będzie czegoś takiego jak z naszymi pszczołami, będzie, będzie dużo trudniej. Y, mogą się wyjawiać różne i, i tylko i wyłącznie kłopoty, tak? Y, w tej chwili działamy na y, strefie stodołowej, nie? Y, Tamtą belkę, którą zmieniałem w zeszłym roku, to po prostu zmieniłem ją na te cegły, które były. A tam nawet były cegły jeszcze na glinę, więc oryginalnie, nie? A tutaj już robiliśmy wszystko, tak jak widać, prawda? Od podstaw, nie? Więc e, tamta część już e, e, domowa, że tak powiem, to wszystko działa na tej samej zasadzie. Że są te cegiełki, w ogóle te menonickie domy mają wszystko to samo. Nie? Że mają taki jakby fundamencik ułożony yy, z kamieni i gliny, nie? A, a, a na to nachodzą cegiełki i wtedy idą te bale. Yy, z tym, że już pomijamy to, żeby pokazać te kamienie z, z, z fundamentu, yy, bo one nie, no, no siłą rzeczy nie, no nie da rady. Yy, bardzo fajnie jest to, że ja mogę jeszcze tutaj zatopić yy, trochę tych moich drutów z płotu, nie? I, i zatopię w tym w betonie ile tego się da. Yy, I wtedy na to jak się ułoży te cegiełki, no mam nadzieję, nie?
Mam nadzieję, że jak nasza Hania y, będzie miała pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, to przyjedzie i ten dom będzie nadal stał tak, jak stoi. Tak? W tą belkę wlaliśmy, wlaliśmy, słuchajcie, na, po, na spodnią stronę, tak? I tą to wlaliśmy ze dwa trzy kilo wosku, słuchajcie, żeśmy wlali. Nie? Na stronę wewnętrzną nie dawaliśmy wosku, opaliłem po prostu to porządnie, bardzo mocno. Bo te belki, które ja robię, nie, na części stodołowej są bardzo, bardzo szerokie. Te deski, które tworzą tą ścianę, mają około piętnaście centymetrów. Fuj, co ja mówię, dziesięć. A ja robię tu dwadzieścia. Więc to wchodzi tą stroną stodołową, to mamy zrobioną naprawdę na cacy. Więc yy, yy, tak. Więc tutaj wygładziłem to wszystko, słuchajcie, naprawdę, nie? Yy, mimo że tu są te przerwy, to to wszystko jest tak zalane woskiem, że ono aż wypływał z drugiej strony. <laughs> Więc yy, zrobiliśmy tutaj numer na cacy z tym woskiem jak zwykle. Yy, ten wosk to jest super sprawa. Yy, jak ktoś robi w ogóle kiedykolwiek podwaliny do domu, yy, to warto właśnie je owoskować, tak? Czyli yy, opalić drewno, yy, troszeczkę je oszczotkować, yy, żeby ten węgiel zrzucić i wtedy yy, z tej strony zewnętrznej, czyli tu u góry, zewnątrz i spód, nie? Żeby tą belkę podwracać, tak? I wtedy poukładać na tym wosk i delikatnie ogniem go roztopić i pędzlem roz, roz ten, nie? I, i ro, ro, rozłożyć. W tym momencie dzieje się nam coś takiego, że ten wosk elegancko, słuchajcie, i teraz jak woda będzie i w ogóle, nie? To ona będzie spływać, ta woda, jak po kaczce, tak? Na dół. Więc naprawdę super. Mm. Tak. Nie? I to jest właśnie bardzo fajne. Yy, tutaj podciąłem, jak widać, yy, do zdrowego drewna yy, belę, nie? Ten dom automatycznie, te belki w ogóle się zrobiły prosto, bo ja to wszystko napiąłem, podniosłem i w ogóle, więc yy, yy, zanim to opuściłem, tak, to podniosłem na maksa, żeby, żeby to się opuściło na ten mój nadwymiar, tak około centymetra. Yy, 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 uważam, że takie podejście do ścian jest bardzo dobre.
Ze względu na to, że to wszystko nam się złoży troszeczkę, tak? Bo te domy z drewna to jest takie jakby trochę domino, ale ogromne, nie? Więc y, taka wizja. Y, co mogę jeszcze powiedzieć? No super, nie? Wyszedł nam ten betonik, wyszły nam te cegły, wyszła ta podwalina. W tej chwili to wszystko skręcam do kupy, słuchajcie. Yy, za chwilę będą odnowione troszeczkę drzwi. I to wszystko będzie tak podkręcone, nie? Yy, do siebie, yy, do czasów, yy, aż jeszcze zrobię miksturę z mojej mikstury. Tutaj. No i w tym momencie będzie robiona tutaj ta kratka właśnie, nie? Żeby to był odpływ tej wody, bo to jest bardzo ważne, żeby woda się nie zatrzymywała na takim domu. Nie może coś takiego się dziać. Te fundamenty, te wszystkie inne duperele nie muszą być jakieś ogromne, ja uważam. Tylko po prostu polega to na tym, żeby ta woda nie kapała na te ściany. To jest bardzo ważne. Z tego, co zauważyłem z drugiej strony, co my robimy tutaj z wosku, tak? To z drugiej strony super to zadziałało. Słuchajcie, woda może, możemy lać wiadrami, a ona się z tym spływa jak po kaczce. Tak? To będzie trwało na pewno wiele lat. Takie owoskowanie, bo ten wosk cały czas jest w środku tego drewna i, i za każdym razem, kiedy ogrzewa go słońce, to ten wosk wypływa po troszku, może, nie? Z tego drewna i w tym momencie tworzy cały czas barierę właśnie dla wody, tak? Co gorsza jest w tych warunkach tutaj, że jest bardzo często mgła, która jest zawiesista, ta mgła jest i ona wchodzi wszędzie w tym momencie, nie? Ta mgła wchodzi totalnie wszędzie, a tak jak to, to, to chroni niesamowicie i, i, i ta mikstura, którą ja robię tutaj dla nich, to też ma bardzo dużo wosku w sobie, więc y, y, ta, ta mgła nie dochodzi. Ja widzę, że w tych szczelinach bardzo często, gdzie oni nie doszli pędzlem, tak, y, to nadal się dzieje, co się działo, ale ogólnie powierzchnia, którą pomalowali, jest naprawdę ok, więc y, to wszystko zależy od tego, kto jak chce zrobić swój dom drewniany. Mm. Nie, tutaj po prostu działamy tak, jak oni chcą. My tego domu nie będziemy rozbierać i stawiać na nowych fundamentach, nie, nie. My będziemy robić wszystko y, y, tak, żeby było dobrze, ale żebyśmy zrobili to w sposób, który już jest. Nie? Więc to jest dość trudne, bo te krzywizny tych ścian, tego wszystkiego y, są trudne do załapania. Y, tak jak ktoś już kiedyś to zrobił, naciągnął, y, to tak już będzie. Nie? I, I tym motywem, słuchajcie, że naprawdę to się udaje, Tak. Zrobiliśmy kawał ściany. Prawda? Zrobiliśmy ogrom ściany, naprawdę. Ja to jestem pod wrażeniem sam dla siebie. I teraz y, tam belka wyszła, bo my będziemy zaczepiać o belkę dalszą już. Nie? Dlatego zostawiłem bardzo duży koniuch, żeby można było sobie zrobić z niego jakiś tam zaczep. Prawda? Pięknie jest. Naprawdę. Jeszcze ją tak podskrobałem. Ona naprawdę głęboko bardzo wchodzi. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest ciemno. No nie? No, jest za ciemno, ale ona wchodzi jakieś nawet, no nie wiem, no osiem centymetrów do środka, tak? A tutaj wychodzi. Nie? I tak próbowaliśmy naprostować troszeczkę, że tutaj jest bardziej wypukło, tam mniej. Nie? Żeby tak względnie dla oka wyglądało to troszeczkę może właśnie w ten sposób jakby lepiej, nie? To wszystko to jest kwestia takiego jakiegoś takiego dosztukowania, prawda? Mm, tu jeszcze miałem kawałek deski, która miała wychodzić tu, ale niestety w motywie podnoszenia ona się odłamała, więc już uciąłem i jest jak jest, ale mamy jeszcze właśnie a, a, artefaktowne kawałki beli or-, oryginalnej, nie? Tu mamy, tu mamy kawałek beli oryginalnej, tak? Więc yy, w planach jest to, że tutaj dorobimy kawałek, nie? Tutaj dorobimy po prostu taki kawałek, dorobimy, nie? Że dobijemy, przykręcimy i będzie w ten sposób ok, więc yy, zrobimy taką kawałek, zrobimy takiej wstawki, nie? Żeby po prostu jak, jak już robimy, to żeby było ok, no to dorobimy kawałek wstawki. Mm. I tym motywem drugiej strony, słuchajcie, naprawdę super mi się podoba. Super mi się podoba, jest naprawdę rewelacyjnie. E, e, udało się to zrobić, dom nie spadł nam na łeb. E, wszystko jest bardzo w porządku i życzę wam, słuchajcie, naprawdę miłego dnia, bo, bo, bo my jesteśmy naprawdę wszyscy podgrzani tą sytuacją, tak zawsze coś robimy przy tym domu, e, to tutaj inwestorzy wcale nie są tacy, że szukają dziury w całym, tylko my jesteśmy wszyscy podgrzani tą sytuacją, że robimy tą nową część tego domu, nie? I, i, i wiecie, i to jest tak, tak historycznie, to ja wolę wziąć mniej kasiory za to, nie? Na przykład dzisiaj tutaj spałem w części, słuchajcie, oborowej, czyli yy, ceglany, ten część domu, więc tam spałem dzisiaj, nie?
Super było naprawdę. <laughs> Więc no to to jest też tak, taka kwestia, nie? Że my tutaj może nie... Zobaczcie. Tam w tamtą szczelinę można było ręce włożyć na drugą stronę i podać sobie cześć. A w tej chwili już nie. Nie? Wszystko jest. A tam można było ręce sobie podać. A teraz już jest elegancko, więc yy, naprawdę ta ręka, ręka do takich rzeczy to u mnie jest, więc yy, gorąco zachęcam do jakiejś współpracy właśnie z domami drewnianymi i życzę wam wszystkim, słuchajcie, naprawdę powodzenia i miłego dnia.